Hmm. Od zarania dziejów ludzkość zadawała sobie jedno pytanie. Jak skutecznie współpracować i dzielić się ważnymi informacjami? Oto odpowiedź. NovoPro. Poznaj nowy sposób prezentacji pomysłów. Teraz przy użyciu szybkiej sieci Wi-Fi możesz podłączyć bezprzewodowo wiele urządzeń jednocześnie do jednego centralnego projektora lub wyświetlacza. W zasadzie NovoPro działa jak bezprzewodowy kabel. Istnieje też możliwość szybkiego i łatwego podłączania innych użytkowników za pośrednictwem urządzenia uruchamiającego z interfejsem U S B. Nie potrzeba do tego osobnego oprogramowania. Dodaj nawet sześćdziesięciu czterech użytkowników jednocześnie w trybie klienta i dziel ekran z maksymalnie czterema urządzeniami. Dzięki NovoPro teraz każdy może brać udział w spotkaniu. NovoPro. Wybierz proste rozwiązanie. Przyłącz się. Współpracuj.